No zajebiście. I gdzie nas wywiało? Mówiłam, że podróż iłem to zły pomysł, ale nie, nie, ty się uparłaś i oczywiście... Zamknij pysk, Shira. Jak tak będziesz się darła, to długo anonimowe nie pozostaniemy. Jest dobrze. Jest jak miało być. Jesteśmy na ziemi. Wiesz, super świetnie, ekstrawagancko, tylko no ten, wiesz, zaczynam panikować, Riven. Bo wiesz, wszyscy normalni i ten, a my to demony, ty diablica i no wiesz, ja ze strachu zajebię jakimś zaklęciem albo strzelę z łapy komuś piorunem w dupsko i co? I mamy przejebane. Och, Riven, bo wiesz, tu są te media, komórki, telewizory, zrobią se z nas cyrk. Ja nie chcę być, W cyrku! Shira! Uspokój się do jasnej cholery! Nikt nie zrobi z nas cyrkowych dziwadeł, bo będziemy zachowywały się całkowicie neutralnie i z łatwością wtopimy się w tłum, jasne? No, a teraz idziemy szukać mojej matki. Co kurwa? O nie, ja się w takie rzeczy nie bawię i nie plączę, nie, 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 nie. To se idź szukaj, ja wracam z powrotem na Dixtrę. Nigdzie kurwa nie idziesz, moja droga. Zostajesz ze mną tutaj, na tym paskudnym świecie. Wygląda na to, że trafiliśmy idealnie, mają lekcję.
Ciekawe, czego się uczą. Na pewno nie podstaw uwodzenia czy taktyki cichego zabijania.
Kurwa mać.
500 kilometrów stąd na północ kolejne dwie aberracje bardzo silnie wibrujące. Energia pozaziemska wygląda na to, że to istoty z waszej sfery.
Z jakiej planety? Potrafisz to zweryfikować?
Niestety nie, zbyt duże promieniowanie energii.
To znaczy, że...
Że są tak bardzo silne. Jedna z nich w szczególności.
No zajebiście, i co znowu kurwa zrobiliśmy nie tak?
To nie aberracje wywołane ani spowodowane, po prostu przybyły tu w jakimś konkretnym celu. Tak jak na przykład my. Ja znalazłem się tutaj zupełnie z innego powodu. I nie z własnej woli.
To nie moja wina. Nie miałeś prawa, ani pozwolenia, ani komukolwiek bez mojej zgody pokazywać, jak podróżować iłem. Zakochał się biedak, to wszystko pokaże. Morda Helety. Nie wiem jak, ale macie sprowadzić tutaj Shirę i Riven z powrotem. Ej, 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 dlaczego ja? Ja nic nie zrobiłem, nikogo nie namawiałem, ani też nie uczyłem żadnych technik szybkich podróży międzywymiarowych. Poza tym mam rogi, a więc się nie nadaję. Wywołam jeszcze więcej aberracji, a ziemianie zdechną ze strachu na mój widok. Lucjan, ty i Osmagon macie sprowadzić ją tutaj. W tempie natychmiastowym!
Dobra, dobra, Gosiu, tylko już nie krzycz.
Rozszarpię ją, jak tylko tutaj wróci. Martwisz się o nią. Bardziej niepokoi mnie to, co Riven wraz z jej cholerycznym charakterkiem może wywołać na ziemi. Poza tym, to jak wygląda, już pozostawia wiele do życzenia. Niech tylko ją ktoś zobaczy, a od razu poruszy kościół, duchownych i jakieś inne pierdolone ziemskie sekty. Nie dość, że kilka aberracji ziemskich zamieni się w efekt domino, to wywoła taką sensację, że nawet naszymi wspólnymi siłami nie zdołamy tego cofnąć. Mefisto, co jak co, ale choleryczny sposób bycia w zupełności odziedziczyła po tobie. W zasadzie różni was tylko płeć. Nie sądziłem, że powiem o tobie coś miłego, tudzież w taki sposób. Ale jesteście tacy sami, rozsądni, przebiegli, stworzeni do władzy. Mefisiątko nie da sobie w kaszę dmuchać. Myślę, że zwykła chęć zobaczenia Ziemian i ich planety nie gra tutaj kluczowej roli. Riven zapewne ciekawi co innego. Może ma jakiś dylemat. Więc w zamian rozszarpania jej na strzępy, lepiej pomóż go jej rozwiązać.
Fetiel! Gościu! No proszę, trafił nam się smok lodu. <laughs> Tak na pierwszy ogień, co nie? <laughs> Kumacie? <laughs> No tak, zapomniałem, że znajduję się w towarzystwie sztywnych jełopów. Rodante! Gdzie są tak poza tym 4 wory rubinów, które bezczelnie mi zakosiłeś 80 lat temu? Uczciwie wygrałem je w karty!
Jasne, kurwa.
W takim bądź razie żądam rewanżu o podwójną stawkę przy świadkach.
Chytrus jebany.
A teraz chciałbym dowiedzieć się, dlaczego zostałem oderwany od liczenia moich cennych lodowych diamentów i wciągnięty w otchłań pętli czasu, po czym wyrzucony tutaj.
O, masz ci los. I gadaj wszystko od początku. Masz ci los. Zaklęcie już powinno dawno puścić.
O proszę, widzę, że koleżanka nieźle zabalowała. Fajny cosplay tak poza tym, chociaż Halloween już dawno minęło. Ale nic nie szkodzi, my też lubimy się zabawić. <laughs>